Witajcie! Dzisiaj zajmiemy się polem trapezu. Mamy narysowany trapez. Dwa odcinki, które są do siebie równoległe, nazywamy podstawami. Oznaczmy je sobie literami A i B. I teraz narysujemy sobie wysokość tego trapezu. Wiemy, że wysokość pada pod kątem prostym zarówno do jednej podstawy, jak i do drugiej. Czyli mamy wysokość o długości h. Pole trapezu to połowa iloczynu sumy długości jego podstaw i długości jego wysokości. Czyli aby obliczyć pole trapezu, na początku dodajemy do siebie długości podstaw, czyli w naszym przypadku A dodać B. Potem mnożymy to przez długość wysokości, a następnie dzielimy przez 2. Czyli wzór wygląda następująco. W nawiasie A dodać B, to mnożymy przez H i dzielimy przez 2. Zastanówmy się teraz, skąd się wziął taki wzór. Mamy trapez o podstawach A oraz B i wysokości H. Narysujmy sobie obok dokładnie taki sam trapez, czyli te dwa trapezy, które mamy w tym momencie narysowane, mają dokładnie takie same pola. Drugi trapez sobie obróćmy i złączmy je ze sobą, sklejmy je. Oczywiście wiemy, że te trapezy były pierwotnie i nadal są dokładnie takie same, czyli ten odcinek, który teraz zaznaczyłam, będzie miał długość B, a ten odcinek na fioletowo zaznaczony ma długość A. Co nam powstało? Powstał nam taki duży równoległobok, którego podstawa ma długość A dodać B. Pole takiego równoległoboku potraficie już obliczyć. Robimy to w taki sposób, że mnożymy długość podstawy przez długość wysokości. W naszym przypadku podstawa ma długość A dodać B, zatem to A dodać B mnożymy przez H. Wiemy, że ten duży równoległobok składa się z dwóch trapezów o dokładnie takim samym polu. Zatem pole jednego trapezu to połowa pola równoległoboku. Zatem pole trapezu to A dodać B pomnożone przez H i podzielone przez 2. Przejdźmy do zadań. Mamy obliczyć pole każdego z poniższych trapezów. Pierwszy trapez ma podstawy o długościach 27 cm oraz 19 cm, a jego wysokość ma długość 20 cm, czyli wszystkie te długości mamy podane w centymetrach, zatem możemy podstawiać do wzoru.
Czyli dodajemy do siebie podstawy, mamy 27 cm dodać 19 cm, mnożymy to przez długość wysokości, czyli przez 20 cm i dzielimy przez 2. 27 dodać 19 to 46, zatem piszemy 46 cm razy 20 cm w liczniku, podzielone przez 2 w mianowniku. Dwójkę możemy sobie z dwudziestką skrócić, tu mamy 1, tu mamy 10 cm, a 46 razy 10 to 460, czyli wynik to 460 cm kwadratowych. Podpunkt B. Jest to trapez prostokątny, czyli to ramię, które jest prostopadłe do obydwu podstaw, jest też wysokością tego trapezu. Zatem podstawy mają długości 2,5 metra oraz 3,5 metra, a wysokość ma długość 2,2 metra. Podstawiamy do wzoru. Mamy w nawiasie 3,5 metra dodać 2,5 metra, to mnożymy przez 2,2 metra i dzielimy przez 2. 3,5 dodać 2,5 to 6, czyli mamy 6 metrów razy 2,2 metra podzielone przez 2. Możemy sobie dwójkę z szóstką skrócić, tu mamy 1, tu mamy 3 metry, a 3 razy 2,2 to 6,6 metra kwadratowego. I podpunkt C. Również mamy trapez prostokątny, z tym, że on jest niejako obrócony. Podstawy mają długości 17 cm oraz 25 cm, a wysokość to odcinek o długości 40 cm. Podstawiamy do wzoru. Czyli mamy w nawiasie 17 cm dodać 25 cm, to mnożymy przez 40 cm i dzielimy przez 2. 17 dodać 25 to 42, zatem mamy 42 cm razy 40 cm podzielone przez 2. Dwójkę z 40 sobie skrócimy, mamy 1, tu mamy 20, a 42 razy 20 to 840 cm kwadratowych. Kontynuujemy to zadanie, mamy kolejne trzy podpunkty. W podpunkcie D mamy podstawy tego trapezu o długościach 9 metrów oraz 31 decymetrów, a wysokość ma długość 46 decymetrów. Tutaj należy zwrócić uwagę na to, że te długości podstaw nie są podane w tej samej jednostce, zatem te 9 metrów zamienimy sobie na decymetry. No to mamy, że długości podstaw to 90 decymetrów jedna, a 31 decymetrów druga. No to teraz już możemy podstawić do wzoru.
Czyli mamy w nawiasie 31 decymetrów dodać 90 decymetrów, to mnożymy przez długość wysokości, czyli przez 46 decymetrów i dzielimy przez 2. 31 dodać 90 to 121, czyli mamy 121 decymetrów razy 46 decymetrów podzielone przez 2. Skracamy sobie dwójkę z 46, tu mamy 1, tu mamy 23, a 121 razy 23 to 2783 decymetry kwadratowe. Podpunkt E. Mamy trapez, którego górna podstawa ma 45 cm. Długości dolnej podstawy na razie nie znamy, ale widzimy, że składa się ona z dwóch odcinków. Jeden ma długość 1 decymetr, a drugi ma długość 4 decymetry. Wysokość tego trapezu ma długość 4 decymetry. Zamieńmy sobie te 45 cm na decymetry, czyli górna podstawa ma długość 4,5 decymetra, a dolna ma długość 5 decymetrów. Wszystko mamy teraz już w decymetrach, podstawiamy do wzoru. Czyli mamy w nawiasie 5 decymetrów dodać 4,5 decymetra, to mnożymy przez długość wysokości, czyli przez 4 decymetry i dzielimy przez 2. 5 dodać 4,5 to 9,5 decymetra razy 4 decymetry podzielone przez 2. Skracamy sobie dwójkę i czwórkę, tu mamy 1, tu mamy 2 decymetry, a 9,5 razy 2 to 19, czyli wynik to 19 decymetrów kwadratowych. I podpunkt F. Mamy trapez. Odcinki, które są równoległe, czyli podstawy tego trapezu, mają długości 17 cm oraz 26 cm, a wysokość ma długość 2 decymetry. Zamienimy sobie zatem te 2 decymetry na centymetry, czyli wysokość ma długość 20 cm. Wszystko mamy już teraz w centymetrach, zatem podstawiamy do wzoru. Mamy 17 dodać 26 w nawiasie razy 20 podzielone przez 2. 17 dodać 26 to 43, czyli mamy 43 cm razy 20 cm podzielone przez 2. Skracamy sobie dwójkę i dwudziestkę, tu mamy 1, tu mamy 10, a 43 razy 10 to 430 cm kwadratowych. Kolejne zadanie. Podpunkt A. Oblicz pole trapezu, w którym wysokość ma 4 cm, jedna z podstaw ma 10 cm, a druga jest o 5 cm od niej dłuższa. No to narysujmy sobie trapez. Wiemy, że wysokość ma długość 4 cm, zapiszmy. Jedna z podstaw ma 10 cm, zaznaczamy, a druga jest o 5 cm od niej dłuższa, zatem ma długość 15 cm.
No i aby policzyć pole trapezu, to po prostu podstawiamy do wzoru, który już znamy, czyli mamy w nawiasie 10 cm dodać 15 cm, to mnożymy przez 4 cm i dzielimy przez 2. 10 dodać 15 to 25, czyli mamy 25 cm razy 4 cm podzielone przez 2. Skracamy sobie 2 i 4, tu mamy 1, tu mamy 2 cm, no a 25 razy 2 to 50, zatem wynik to 50 cm kwadratowych. I podpunkt B. Suma długości podstaw trapezu wynosi 7 cm, a wysokość jest równa 4 cm. Jakie pole ma ten trapez? Czyli tutaj już mamy sumę długości podstaw podaną, zatem nie musimy wiedzieć, ile ma która podstawa, wystarczy nam wiedza o tej sumie. Zatem w miejsce A dodać B w naszym wzorze wstawiamy po prostu 7. No to podstawiamy pole, to 7 cm razy 4 cm podzielone przez 2, bo w miejsce A dodać B wstawiliśmy od razu 7. Możemy sobie tutaj skrócić. Mamy 1, mamy 2, a 7 razy 2 to 14, zatem wynik to 14 cm kwadratowych. I ostatnie zadanie, oblicz pola figur przedstawionych na rysunkach. Mamy dwie figury, zaczniemy od tej po lewej stronie. Widzimy, że składa się ona z dwóch trapezów prostokątnych. Oznaczmy sobie P1 i P2 pola tych trapezów. Zatem, aby policzyć pole całej tej figury, dodamy do siebie pola tych dwóch trapezów. Zacznijmy od pierwszego trapezu, tego po lewej stronie. Długości jego podstaw to 10 metrów oraz 6 metrów, a wysokość ma długość 8 metrów. Zatem podstawiamy do wzoru. Mamy w nawiasie 10 metrów dodać 6 metrów. To mnożymy przez długość wysokości, czyli przez 8 metrów i dzielimy przez 2. Czyli mamy 16 metrów razy 8 metrów podzielone przez 2. Możemy sobie na przykład dwójkę z szesnastką skrócić. Tu mamy 1, tu mamy 8 metrów, a 8 razy 8 to 64, zatem wynik to 64 metry kwadratowe. Drugi trapez ma podstawy o długościach 6 metrów oraz 15 metrów, a wysokość ma długość 8 metrów, zatem podstawiamy do wzoru. Mamy 6 metrów dodać 15 metrów, to jest w nawiasie, razy 8 metrów podzielone przez 2. 6 dodać 15 to 21, więc mamy 21 metrów razy 8 metrów podzielone przez 2. Skracamy dwójkę z ósemką, tu mamy 1, tu mamy 4 metry. 21 razy 4 to się równa 84, zatem wynik to 84 metry kwadratowe. I aby policzyć pole całej tej figury, dodamy do siebie te dwa pola.
A wiemy, że 64 dodać 84 to się równa 148, zatem pole całej tej figury jest równe 148 metrów kwadratowych. Przejdźmy teraz do drugiej figury. Widzimy, że składa się ona z trapezu prostokątnego u góry i z prostokąta. Zaznaczmy sobie w takim razie pole pierwsze i pole drugie. Wiemy, że ten czerwony odcinek, który ja dorysowałam, ma długość 1 decymetr, bo jest on dokładnie taki sam jak ten odcinek, który widzimy na dole, ten krótszy bok prostokąta. Zatem znamy już dolną podstawę naszego trapezu prostokątnego. Ona będzie miała długość 3 decymetry, bo składa się z trzech odcinków o tej samej długości, każdy ma 1 decymetr. A górna podstawa będzie miała 2 decymetry. Zatem policzymy sobie najpierw pole trapezu prostokątnego, czyli dodajemy do siebie długości podstaw. Górna ma 2 decymetry długości, dolna 3 decymetry długości, a wysokość jest równa 1 decymetr. Czyli mamy w nawiasie 2 decymetry dodać 3 decymetry razy 1 decymetr i podzielone przez 2. Zatem mamy 5 decymetrów razy 1 decymetr podzielone przez 2. Tutaj nam się nic nie skraca. Widzimy, że nasz wynik to będzie 5 drugich decymetra kwadratowego, a 5 drugich to 2 całości 1 druga, czyli 2,5 decymetra kwadratowego jest równe pole tego trapezu prostokątnego. No a to drugie pole to jest po prostu pole prostokąta o wymiarach 1 decymetr i 3 decymetry, czyli mnożymy 1 decymetr razy 3 decymetry to 3 decymetry kwadratowe. I aby policzyć pole całej tej figury, dodajemy do siebie te dwa pola. Czyli 2,5 decymetra kwadratowego dodać 3 decymetry kwadratowe, to się równa 5,5 decymetra kwadratowego. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.